Witam wszystkich na moim kanale. Dziś poskaczemy sobie z blokami silnika na trampolinie. Oczywiście to jest głupi żart. Chciałem Wam pokazać różnicę w blokach silnika, w budowie, w odlewie. Po czym poznać, jak poznać, czym się różnią, jak ewoluowało. Mamy od najstarszego do najmłodszego ustawione. Numery mnie nie interesują, bo numery, gwiazdy i tym podobne rzeczy to sobie można nabić. Teraz zaczniemy sobie od M siedemdziesiąt dwa. M siedemdziesiąt dwa, rzut odlewu od przodu, rzut na K siedemset pięćdziesiąt, rzut na nowsze K siedemset pięćdziesiąt i rzut na M T dwanaście. I teraz, żebyście zobaczyli różnicę, weźmiemy tego M T dwanaście, przystawimy do M siedemdziesiąt dwa i teraz sobie porównamy. No we mnie dziura tutaj jest chujowo odlane, no ale mniejsza o to. Patrzymy sobie dalej. Są otworki, nie ma otworków. Tutaj jest gzyms łączący. Tutaj nie ma go. Reszta w odlewie jest praktycznie skopiowana bardzo dobrze. No i oczywiście tutaj jest, tu nie ma nasmarowania. No, tak wygląda różnica najstarszy a najmłodszy. Teraz opowiemy troszkę o M C. Dalsze różnice. M siedemdziesiąt dwa. Pełne pod prądnicą. Oczywiście daty są. Tak wygląda od boku. Teraz na co zwracamy uwagę? Mocowanie silnika z tyłu na odlewie. Nie mamy tutaj podebrania. Tu nie ma żadnego podebrania. Środek wygląda tak. Może, o, udało się. Środek wygląda tak. To na środku ten nadlew jest kopią w, z B M W. Tam szło smarowanie prawego cylindra, bo B M W miało smarowany ciśnieniowo prawy cylinder. Teraz przelecimy sobie podpora tylna, tutaj akurat nowa. To jej nie porównamy. Widzimy siatki. Siatka, siatka, żeby olej spływał. Nadlew na całą pompę olejową.
Żeberka. Teraz sobie porównajcie tu, a tu. Dodano żeberek, żeby wzmocnić, żeby odlew nie pękał. Za to usunięto, usunięto kieszeń. Nie ma siatek, jest odlew. Tu jest brak siatki. Dniepr M T dwanaście. No, tak więc tu już macie tyle. Teraz przejdziemy do K siedemset pięćdziesiąt, stary typ. Środek nie różni się niczym od M-ki. Bardzo lubiany, żeby podrobić na M siedemdziesiąt dwa. Mam takie dwa bloki podrobione na M siedemdziesiąt dwa. Różnica, no Kaśka miała żeberka. M K nie ma żeberek, no ale usuwają te żeberka i robią z tego M K. No taka wizja ludzi. Teraz patrzymy dalej na różnicę. Widzimy zgrubienie. Jest. Otwór, wszystko tutaj tak samo. Tu jest bardziej nadlane. To jest blok stary typ K siedemset pięćdziesiąt. Teraz zerkniemy sobie do środka. Najpierw od boku. Od boku półeczka jest ładna, nieszlifowana, niecudowane. Kieszeń pełna jak w M siedemdziesiąt dwa. Zobaczcie, jest identyczna. Więc tutaj nie ma różnic żadnych. Przewrócimy tamtego bezpiecznie. O. Bierzemy od dołu. Siatka, siatka jak w M C, kieszeń jak w M C, trzy pazury jak w M C. Jest, jest. Czyli tak samo jak M siedemdziesiąt dwa, stary typ K siedemset pięćdziesiąt. Patrzymy do środka. No tutaj zrobiłem smarowanie prawego cylindra, ale odlew jest taki jak M siedemdziesiąt dwa. I teraz co wam chciałem pokazać, tam będzie widać teraz trzy pazury, bo niestety podpora jest niewykręcona i kamera nie będzie chciała za bardzo złapać tej ostrości. W środku są te pazury. Tak więc niczym się nie różni tutaj środek. Żadnych różnic nie ma w środku. Siatka, smarowanie, wszystko jest tak samo. I tak samo stary K siedemset pięćdziesiąt ma odlew tutaj jak M siedemdziesiąt dwa, czyli pełne. Teraz przejdziemy sobie K siedemset pięćdziesiąt, końcówka lat produkcji Kaśki. No i tutaj mamy, już widzicie, różnica w odlewie.
Jeden, drugi. Jest różnica. Lecimy sobie na przód. Tu już całkowicie widać różnicę. Jeśli chodzi o odlew. Zobaczcie, znikło. Już nie ma. Jest lekkie zgrubienie tylko tutaj. No, otwór spływowy, olejowy. No, tak wygląda. O, weźmiemy jeden obok drugiego. Brak żeberek, nadlewka wzmacniająca. No, tak to, tak to wygląda. No i teraz różnica w środku już jest bardzo widoczna. Jeśli chodzi o środek. Środek wygląda tak. Tu mamy kieszeń, w której się zbiera syf. Bo ten odlew jest mega porowaty, więc syf się zbiera. Umyć to można przez gotowanie na gorąco. Myjką na gorąco. Namyjemy go tu w środku. No ale mniejsza o to. Mamy uszy. Mamy uszy. K siedemset pięćdziesiąt późniejsze już miało te uszy. Przejdźmy sobie dalej. Czemu Kaśka? Bo jest nadlewka. Jest nadlewka. Teraz spójrzmy od boku. Nie wystarczy dospawać żeberka, jak to niektórzy stwierdzili. Widzicie tam różnicę? Jest spora różnica. Tak więc tutaj nic się nie ocygani. I pod spodem oczywiście standardowo wzmocnienie. Już też brak nadlewu w tym miejscu. Tak więc tak to, tak to wygląda. Tutaj. Cóż więcej Wam mogę powiedzieć. To jest K siedemset pięćdziesiąt. Wrócimy jeszcze z tym M T dwanaście, żebyście zobaczyli różnicę między jednym a drugim. Bo tak to całość jest jak to K siedemset pięćdziesiąt późniejsze. Zobaczcie. Wszystko jest tak samo. Możecie sobie zobaczyć tu, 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 jeśli chodzi o odlew. Jedynie co, zobaczcie, K siedemset pięćdziesiąt jest zgrubienie. M T dwanaście już brak tego zgrubienia. Jest bardzo cienka ścianka tutaj. Co dalej? Jeśli chodzi o blok, no to różnica, która jest do zauważenia. Brak półeczki praktycznie, jeśli chodzi o odlew. Tu jej praktycznie brak, nie było nic cudowane. To jest oryginalny blok, nie jakiś z przebitym numerem. Teraz jeszcze, teraz jeszcze, co chciałem pokazać.
Stary K siedemset pięćdziesiąt. Rurę ma tu w bok od odmy, w deklu. Nowsze Kaśki i Dniepry mają już w dół rurę odrzutową od odmy. No a dekiel zemki, no to już jest całkiem inny dekiel, to już jest nie do podrobienia dekiel. No. Dekle wam pokażę w osobnym filmiku. Dobra, to tyle. Cześć.